Lizard.
No spokojnie, i tak nie mam na tyle szczęścia, żeby trafić impostora.
Jesteśmy impostorem! Ciekawe z kim.
No sobie skończę Ale jak jest dwóch, to szczerze jest dużo szans na to po prostu, że...
Kurwa!
Idzie, trzymamy się z Scooter razem?
Szykuj się.
Oczywiście, jak zawsze.
Pieprzaj ode
Chodź.
Uważaj, on ma nóż!
Trzeba dubla walnąć.
No, trzeba.
O, hello.
Dzień dobry, chciałbym sobie zrobić... Kurwa, gdzie... Tu jest pomieszczenie według tego. A, dobra, tamto przejście. Nie idź do kabli, zdechniesz.
<laughs> Kable są niebezpieczne. W sumie to ja mam taska w kablach.
Idę szukać idę szukać
Ktoś wentował do kabli. Ktoś wentował do kabli, tam jest czerwony i niebieski.
O,
Który z nich jest kurwa zabójcem? Któryś z tych dwóch jest zabójcą?
Kurwa, ile was tu jest?
Nie, znowu na mnie, tym razem serio, ja
Ja ci Adrian ufam, ale trzeba zaczekać.
Znowu Patryk. To znowu on.
Cały czas razem.
Ja tylko mówię, co widziałem.
No to chodź ze mną, chodź ze mną, nie zabiję cię tym razem. Może chodzić.
Filip, chodź ze mną, boję się, jak mnie zabijesz, to będę chociaż zadowolony.
<laughs> Patryk.
<laughs> Nie, już trzeci raz tego nie zrobię.
Patryk, zostaw Adrianka w spokoju.
Dobra, panowie, ja mam
No, zostaw.
Ciebie mogę? Ciebie mogę?
Nie, nie zostaw, ja mam taski do robienia.
Patryk, chodź na chwilę, chodź.
Dobra, no. Ale zaraz mi nóż wbijesz w plecy.
Halo? Chodźcie, chodźcie.
Co robicie?
Oliwia, chodź tu lepiej. O, no, Sopel chce mi coś pokazać.
O, cześć, Oliwia.
Skończyłem wszystkie swoje taski, zajebiście.
Kurwa, na naszych oczach? Na naszych oczach VaiSs zabił! Na naszych oczach VaiSs zabił!
Oh no! Oh no,
Patryka zabił VaiSs! Patryka zabił VaiSs! Oliwia musiała zginąć wcześniej. Albo ktoś inny.
Oh no!
Fioletowy z żółtym, fioletowy z żółtym.
VaiSs zabił przy nas z Soplem.
No, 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 no.
Tylko nie wiem, kiedy Oliwia musiała zginąć.
Zrobiłem wszystkie taski i
Filip się śmieje,
Zaufaj.
To był rzut na parę młodą, na parę młodych i VaiSs zabił przy nas.
Dobra, mogę mówić? Dobra, słuchaj. Ujmę to tak. Wszedłem do tamtego pomieszczenia, tamtego, kurwa, zapomniałem, jak ono się nazywa. To kurwa, co tam musisz dźwignię przestawić, jak jest task.
Ja ci pozwolę mówić.
No. Wszedłem do tamtego pomieszczenia i <laughs> widziałem Sopla ze skaterem, jak wybiegają, kurwa. I dwie, jakby zwłoki dwóch osób, Oliwii i Patryka. To jest wszystko w sumie, co mogę powiedzieć o tej sytuacji.
Mistrz kłamstw, mistrz kłamstw. Kiedy my od razu mówimy, że on zabił, to teraz próbuje z tego wybrnąć.
Ujmę to tak, jeśli mi ufacie, na kogo Lizard zagłosowałeś?
Kurwa, oczywiste, że Scooter.
Jeśli ufasz Adrian, to głosujesz na Skatera razem z nami.
To jest detektyw, kurwa, pod przykrywką i on zabił na naszych oczach Sopem.
Detektyw pod przykrywką. No spoko.
Nie, nie,
Sorry, ale tu większość jest akurat, mówi, że to ty.
Mi, mi, mi.
Mi, mi, mi. Teraz czas na Sopla.
Kurwa!
Pojebało mi się.
Kurwa mać, takiego double killa zrobiliśmy, musiał VaiSs się wziąć.
Ale że wy mnie tak do kąta wzięliście? <laughs> Bo ja nie ufałem Soplowi i chciałem kogoś zawołać.
Ze mną?
No, gdzie?
Do kąta. A gdzie?
W kącie się bawicie? Dobra, to może ja was tu zostawię, kochasie.
<laughs>
Róbcie to!
Czemu wy poszliście wszyscy w jedno miejsce?
Wygraliśmy!
Myślałem, że to
Udało się, Sopel!
Ale wy macie łeb.
Mimo wszystko nie wierzyłem w to, ale się udało.
Znaczy, ja poszedłem z... Poczekaj. Lizard,
Ale niepotrzebnie, po co?
Ale ja poszedłem z tobą.
Ale po co?
Ale Filip poszedł Może być ciszej?
Ale po co? Nie!
Boże.
Dobra, ale generalnie to wiesz, z czego, Adrian, ja się śmiałem? Ja się nie śmieję jako, bo kłamałem, ja się śmiałem z absurdu tej sytuacji, <laughs> której byłem świadkiem.
<laughs> Dobra, z kim się tu trzymać? Patryk jest cały czas zabójcą, ja bym się z nim nie trzymał. Chodź, idziemy, Sopel. Wiesz, co jest najlepsze?
No chodź, idziemy.
Po tej stronie mapy nie mam żadnych tasków.
Ale ja mam, chodź.
A, dobra. Ej, naprawdę, po lewej stronie mapy mam wszystkie taski. Wierzę, że to robisz. Jesteś Dzielnym Polakiem, dumnym
Chodź. No oczywiście.
świeżakiem. <laughs>
Nie mam tu nic. Czy ty tu coś masz?
A, dobra. Nie, ja dopiero po lewej stronie mapy, pomiędzy tymi dwoma. Gdzie ty jesteś? Ty, kurwa, tu się wchodzi w ludzi i ja gubię ludzi przez to, bo się... O kurwa. Które to? O, dobra, to ja idę do O2. Zgubiłem kompana, ale biegnę do O2. Dobra, z O, 0, plus 0, trójkąt 0, tak.
Hello.
Sopel, zgubiłem cię. Kto nie żyje? Kurwa, double kill znowu.
Ja cię zgubiłem.
O.
Znalazłem ciało w storage'u.
Okej.
Dobra, powiem wam tak.
Jedno ciało tam było tylko?
Ja wam nie ufam.
Tak, jedno tylko widziałem.
Czyli to nie był double kill, tylko gdzieś indziej ciało i nie wiadomo, czy to ta sama osoba.
Nie.
Raczej tak, cooldown by tak nie działał.
No, ja teraz po prawej stronie byłem.
W elektryku czy gdzie znalazłeś?
Gdzie byłeś?
No w storage'u, w storage'u.
A, w storage'u. Ja byłem i naprawiałem O2. Byłem na chwilę w storage'u, to się przyznam. Byłem w storage'u i nie widziałem żadnego ciała. Ale mogłem nie zauważyć, bo byłem tam chwilę.
Sopel?
No to ja nie wiem, ja ostatni raz widziałem VaiSsa w reaktorze, to mogę powiedzieć, ale więcej.
No ja się ze Skaterem trzymałem i potem do O2 pobiegłem.
Nie wiem. Tak samo w sumie Menela w reaktorze widziałem, ale no.
No to tak samo, tylko cię zgubiłem później, bo jak się wchodzi w kogoś, to on znika i ja myślałem, że ty
Mhm.
No tak, nie widać.
kurwa nie wiem gdzie się wziąłeś.
Ej, bo mamy dwóch impostorów.
Dobra, bo mamy 30 sekund, to jest mało już. Ja bym trochę zwiększył to.
Myślisz, że to Patryk? Skater?
Myślę, że to mógłby być znowu
Nie, Sopel.
Patryk nie, no bo Patryk był cały czas ze mną.
Patryk, ale czy to mógł być self-report?
Tak, ja z Oliwą biegałem i robiliśmy taski.
Czy to mógłby być self-report? Mamy dwóch kurwa impostorów, więc musimy kogoś wywalić.
Wątpię. Raczej by przebiegł przez ciało po prostu.
Ja sądzę, że dla zasady wywaliłbym Patryka.
No właśnie, tym bardziej, że było 13 sekund.
Dla zasady, bo znowu nie żyje BATMETAL.
20 minut.
Nie.
Znowu nie żyje BATMETAL.
Adrian.
Szybko, głosujcie, głosujcie, bo trzeba kogoś wywalić, a czas się kończy.
No dokładnie.
Nie, na skatera, na
Dołączacie?
Nie,
skatera.
Ja będę, a Emilka jeszcze ogarnie.
nie, no co wy robicie? Ja nie zauważyłam.
No dobra.
Przepraszam, VaiSs.
Nie!
Wiedziałam.
Nie!
Ja na Sopla zagłosowałam.
Wkopali mnie w dwójkę!
Nie mogę z was.
W dwójkę mnie wkopali!
Skater, gdybyś chociaż był impostorem, ale co ty odjebał?
Skater, ale jakbyś nas słuchał, to byś zrozumiał.
Zaufałem Soplowi!
Ale nie, ale Lizard.
Myślałem, że Sopel robił przy mnie taska, bo słyszałem dźwięki.
Słyszysz?
Ja myślałem, że te dźwięki to jest właśnie kurwa.
Dobra. Co? Czekaj, zamknij się. Lizard mnie bardzo sprytnie, kurwa, zlurował, że tak powiem.
Znowu Sopel zabił.
To już mają łatwiej.
I ufałem Soplowi. Ufałem Soplowi i ja mówię, czy to nie był self-report?
No wiem, no wiem.
A Sopel mi mówi, nie, nie, to nie self-report. Kurwa, zaufałem mu, bo był moim kompanem. Nie zrobię, jak mnie zniszczyliście dedukcją.
Ale co? Ej, dobra, ujmę to tak. Nie wiesz, na kogo głosować, głosuj na Sopla, żebym jakby 3 razy z rzędu.
<laughs>
Dlatego, że lubi błędy razy.
Ale nie, wiesz co jest najlepsze?
Skater, słuchaj.
To nie był do końca self-report, bo ja po prostu przeszedłem, zobaczyłem ciało i stwierdziłem, nie, to jest w innym miejscu niż ja zabiłem.
No bo to ja zabiłem.
A to było ciało Sopel.
Więc stwierdziłem, że zagłosuję.
To Sopel zabił.
Tak! Tak!
Mogłem połączyć fakty.
Ja to zgłosiłem!
Mogłem połączyć fakty, bo Sopel tam był i tam mi znikł.
Skater.
Szukam nowego kompana, bo Sopel mnie zdradza. Sorry, Sopel, biorę kuzyna drugiego, idę po Matiego.
Nie słuchał mnie.
No nie. Ja biorę rudego.
O, masz kurwa łapę.
Jak on ma
Aż ci
Właśnie.
rękę.
uścisnę ci kurwa łapę. Daj tą łapę kurwa, dzień dobry. O, już ci się unormalizowała.
Czekaj.
Jest impostor!
O, znowu impostor.
Sopel, jesteś pierwszy martwy jak coś.
Ja też.
<laughs>
Sopel!
Nie, bo jestem impostorem.
Halo, kto mi dał mgłę wojny?
No właśnie, Sopel jest impostorem.
Sopel impostorem pewnie znowu.
A wiecie, że impostor
Bo ja byłem 3 razy z rzędu.
Sopel, czemu masz czerwony...
może zabić...
Co?
Zmienili to w którymś update'cie. Skater, nie wentuj się!
Co się nie wentuj? Cześć.
Co się stało?
Mati,
Co się stało?
Na moich oczach w Skater się wetnął na moich oczach w elektryku.
Co ty pierdolisz?
Tak
BATMETAL patrzył kurwa na mnie i VaiSs mnie widział.
Powiedz, co widziałeś.
Nie widziałem cię.
Ja tam nie byłem.
Widziałeś mnie przed sekundą w mediku.
Jesteś pewny, że to nie był inny kolor?
VaiSs mnie widział przed chwilą w mediku,
Jesteś pewny, że to byłem ja?
Czekaj, bo poczekajcie, muszę.
BATMETAL widział mnie w korytarzu, a ty byłeś tutaj.
Poczekaj, czekaj, cicho, Skater, cicho. Skater, cicho, bo jestem świadkiem koronnym, kurwa, muszę pomyśleć.
A ja to co?
Mati robi kurwa
To ja
Nie byłeś w elektryku.
zamieszanie, tylko przyszedł. Miałeś być moim kolegą, bo SOPEL mnie zdradzał.
Byłem w korytarzu.
Ty chciałeś zabić Sopla, pierwszego ten, a ty jeszcze mnie
Ej, tak,
Nie,
zdradzasz.
ej, czekaj, czekaj.
ja się chyba mszczę na tobie. Ja się muszę zemścić.
Nie no
Nie,
Za to, że mnie wyrzuciłeś.
kurwa, teraz ty chcesz się jeszcze mścić.
poczekaj, cicho.
Myślałem, że będziesz moim trzecim kolegą.
Cicho,
Ej, a gdzie moje pieniądze ogólnie?
fioletowy rzeczywiście wchodził do tego, do tamtego, do medika.
Gdzie są pieniądze?
No szedł.
No ja byłem w medyku.
No wchodził. No ja go widziałem w mediku, a ty gdzie go, Mati, niby widziałeś?
W elektryku mówił.
A potem w engine roomie.
Mówił, że elektryku przyszedł tutaj i powiedział, że w elektryku ja się wętnąłem.
Z engine room.
No.
A ja go widziałem w medyku Skatera.
A był ze mną koło medyka.
Widziałeś coś?
No właśnie, ja widziałem Skatera przy medyku.
Ja szedłem przez engine... On wyszedł w elektryku z wenta.
Weźcie to po prostu skipnijcie.
No skipujemy.
Tak to, Adrian?
Tak.
Skipujemy i tak jeszcze każdy
Ja kurwa?
Nie wiem, nie mam...
żyje. Nie słuchajcie Matiego farmazoniarza
Koniec, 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 koniec.
Na kogo głosujemy?
i grajmy dalej.
Na kogo głosujemy?
Nie wiem, no ja osobiście skipuję, bo nie mam kurwa pojęcia.
No to ja też skipuję.
Dobra, ej, jak się Dobra.
Na rudego.
Ja Skatera widziałem w mediku.
Dokładnie. Kurwa, co jest? Ile tych ludzi?
Ej, halo.
Witaj!
Rób se download.
Ja zaraz zmienię. SOPEL wszedł do wenta.
Ta na pewno.
Teraz SOPEL kurwa wszedł do Wenta.
O,
Przecież słyszysz go?
Nie wyrobię kurwa.
A, czekaj.
Nagle każdy wchodzi do Wenta, co nie? Według Matiego.
SOPEL był we mnie po prostu. Czekaj, co się stało?
Kurwa, ale zebranie wszystkich.
SOPEL...
No, dobra.
Nie, ja byłem w tobie, zmieniamy to.
Kurwa, co to za zebranie w sterowni?
Bo
Ej, czekaj, bo ja...
Ja pierdolę.
Ja nie mam.
Zobaczymy.
Gdzie ja mam tu?
Ile nas tu jest?
Idę wyrzucić śmieci.
Nie, SOPEL!
Żółtego zabili. Dobra, ja
Ogólnie to
Gdzie zginął?
dalej podejrzewam.
znalazłem ciało.
Gdzie zginął?
Sopla.
Gdzie?
Gdzie zginął?
Nie, panowie, nie, Skater...
A, na korytarzu gdzieś, nawet nie wiem, gdzie to było.
Też tak
Patryk, jakby co, ja biegałem za tobą cały czas.
Skater mówił.
W
Skater mówił o swojej
Zabili mojego
sumie, wiesz co, ja
agresji.
starego kurwa kolegę. Więc ja kurwa muszę się dowiedzieć, kto to był.
byłem zajęty taskami i cię nie widziałem, ale nie podejrzewam
Skater robiłeś
Peter.
cię akurat.
nagonkę na niego wcześniej.
Gdzie był Adri?
Co?
Co ja robiłem kurwa na gonkę, to ty kurwa na mnie
Że widziałem
Nagonkę na niego.
robisz nagonkę.
cię, ale chyba mi się nie
Tak,
Dobra.
podejrzewał.
zrobił, robił.
Skater zrobił nagonkę na
Jakby co,
Wygłosowałbym
Sopla.
Gdzie Adrian byłeś przez tą całą rundę?
go tak dla zasady.
Ja widziałem cię na początku i cię szukałem i chciałem się z tobą spotkać.
Dobra, stop, Patryk.
Lizard nie widział.
Patryka nie widzieliśmy najdłużej i Adriana.
Gdzieś na korytarzu. Ja robiłem taski, więc nie wiem, no Adrian mówi, że niby go
Ja mam wszystkie skończone.
W którym korytarzu?
Ani razu go nie widziałem.
W którym korytarzu?
Biegałem za tobą cały czas, mówiłem do ciebie.
Stary, ja mapy nie znam. Ale gdzieś na korytarzu, no, robiłem taski i widzę, że nagle SOPEL leży. No to zgłosiłem od razu.
Ja byłem w adminie, razem z niebieską.
Co się tak
Ja byłem w tym, jak to się kurwa nazywa z tymi pulsami, kurwa, nie wiem jak to powiedzieć.
Jakie pulsy?
A, sorry, tarcza, w tarczy, o.
Dobra, shieldsy.
Tarczy.
Ja mogę powiedzieć.
Dobrze, nawet nie wiedział, gdzie był, nie?
Ten Lizard po mnie przyszedł i tam nie było ciała wtedy.
Dobra, 13 sekund
O, co to za szepty?
Mówię, Scooter robił w poprzedniej rundzie na gonkę na Sopla.
Ej, bo znowu para młoda szepta! Para młoda szepta.
Tam jest.
Dobra, skip, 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 skip.
Zagłosowałbym na Skatera tak dla belki.
Skip, nie wiadomo kto to.
Oho.
Na mnie.
A może jednak?
Na mnie dwa, aha, ok.
Dobra.
Dla beki.
Scooter jest taki podejrzany, nie?
Witaj, VaiSs. Włączaj idź ten.
Bru.
Naprawiać reaktor. Ej, bo tylko moje taski zostały.
Dobra, git.
Okej.
Tylko mój task chyba został.
Dobra. Chronimy Matiego.
Eskorta, bierzcie mnie do storage'a.
Chronimy Matiego. Eskortę do storage'a.
Do storage'a.
Ja.
Skater. Widziałem skatera, jak uciekał.
Ostatniego dnia.
Jak mnie widziałeś uciekającego, kurwa, jak ja z Adrianem szedłem, kurwa, i widziałem ten, z drugiej strony to
W sensie... Tak! Nie.
Dobra.
ciało.
Ogólnie ja sobie idę, widzę ciało i skatera.
Tłumacz, tłumacz, tłumacz.
Oho!
Widzę ciało i skatera.
Ja chcę się wytłumaczyć.
Nie wiem.
Widziałem,
Dobra.
Dobra, wysoki
Nie wiem, jak tam wyglądało.
Dobra,
Mogę się wytłumaczyć?
sądzie,
nie, cicho.
Kurwa, ej, Lizard to zgłosił, a Patryk mówi?
Stój, stać, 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 stać.
Ej, kurwa, Patryk zaczął mówić, a Lizard to zgłosił.
Poczekaj,
Dobra, zamknij
Bo ja też
dobra, nie.
mordę.
Mogę się wytłumaczyć?
Wszyscy cicho w tym momencie. Wszyscy cicho w tym momencie. Moim zdaniem skip vote. Brakuje nam jednego taska.
Mówisz, że jednego?
Mati mówi, że ma do zrobienia.
Mądrze mówi.
No.
Polać
Widziałem go.
Znaczy dwa taski, bo muszę do silnika.
mu, mądrze mówi.
Dobrze,
Aczkolwiek nie wiem, co tu
Widziałem
dobrze.
się odjebało.
skatera. Mówię wam.
Brakuje nam...
Eskorta do storage'a.
Skater, skater.
Dobra, słuchajcie,
Skatera widziałem.
Co ja?
brakuje nam by...
Skatera.
Kurwa, dobra,
VaiSs?
Dobra, skipujmy już po prostu.
dobrze, spoko.
On ma i tak taski.
Brakuje nam byle co tasków.
Dobra,
On ma i tak taski.
Skipujemy to.
eskortuję.
Skipujemy
Można
Wystarczy zrobić taski.
to.
skipować, ale jest to skater.
Coś mi tu śmierdzi.
To jest ewidentny
Wystarczy zrobić
Skipujemy to,
skater, nie?
taski.
zrobią to taskami i będzie okej.
Dobra.
No moim zdaniem.
Skipujemy.
Zobaczcie, ile jest
Skipujemy.
Mhm.
zapełnione. Nie ma co.
Eskortę poproszę do storage rooma.
Kurwa, widzowie, jest tak trudno. Oni cały
Tak.
Ja idę z
Storage room.
czas chodzą razem.
Matim.
Wpisuj dobrze, bo jak będziesz wpisywał źle, to cię rozpierdolę.
Spisałem.
Dobra, Adrian.
Kurwa mać, Adrian!
No to co,
Gdzie ty znikłeś?
Mówiłem! Ej, nie żeby coś, ale mówiłem!
Wiedziałem, moje przeczucie zawsze się zgadza.
Powiem jedno, nie zabiłem nikogo w tej rundzie.
No właśnie, kurwa, jesteś useless impostorem, a mi było ciężko, bo cały czas każdy chodził z kimś.
tak, Lizard, Poczekaj.
Widzicie? Ej, kto bronił?
Ja też nie miałem.
Skatera, że się nie wentował? BATMETAL bronił.
Nie broniłem cię, powiedziałem, że widziałem.
Ej, ale ja się serio nie wentowałem teraz, akurat mówię serio, nie wentowałem się.
O, cześć Skater i Mati.
Cześć.
Zostawcie mnie.
Cześć, kuzyni! Dobra, ja idę.
Zostawcie mnie.
Co to jest? Swipe card.
Kuzyni razem się trzyma.
Kurwa, too fast, too fast! Mam za dużo, kurwa, DPI, no! No jak?
No, too fast, too fast.
Too slow.
O, dobra, jest. Mam za duże DPI.
Musicie poprawić swoje move game.
Ja mam za duże DPI, ponieważ kurwa, w tej grze jest słabe.
Ej, pokażę wam sztuczkę, nie? Pokażę wam sztuczkę, poczekajcie, bo to mi jest cooldown 5 sekund.
Inżynier.
Pokaż.
Inżynier. Są cooldowny na to, kurwa?
Nie. Ale mogę kliknąć. Nie, nie kliknę, bo mnie wydacie, nie?
<laughs>
No oczywiście, że cię wydamy.
Wydacie mnie. Was zaraz mnie zabijecie.
Ej, dobra, bo ja muszę iść w tamtą stronę.
Pomocy! Pomocy! Gdzie ktoś jest? On mnie chce zabić. On nie chce się...
<laughs> Kurwa, Lizard, świetnie, że przy...
O, okej, dobra. Siema, Liza.
Uciekaj stąd, uciekaj, uciekaj.
Mati!
Jak się zgłasza, jak się zgłasza, jak się zgłasza, bo ja nie wiem.
O, sopla wyrzucają. Jest.
Dobrze, słusznie.
Ale jak tu wejść siedzi, kurwa.
No jestem.
O, i zajebiście.
A mówiłem!
Dobra, idę robić taski.
Mi się nie chce. Idę z tobą.
Czemu wam się nie chce?
Hehehe, cześć.
<laughs> Ty śmieciu pieprzony.
Znowu się widzimy, kurwa. I znowu byłeś mordercą. Impostorem.
Już czwarty raz.
Ej, ta mapa powinna się obracać.
No właśnie, w tym jest rzecz.
Ja wiem, Skater, że ty się nie
Lizard,
Łatwe.
wentowałeś, ja chciałem cię specjalnie wkopać.
Serio?
pierdolony, wiedziałem, kurwa, że chcesz to zrobić, no.
No? Kurwa, zjebałem.
Skąd miałeś ten?
Brawo.
Moje przeczucie, widzisz, moje
Kółka muszę kręcić wokół tego.
Przecież ja byłem pewien.
przeczucie zawsze się zgadza.
Dobra, zrobiłem.
Ja postanowiłem, że jak coś czuję, to jest prawda.
Oj, Lizard nie zabije.
W tym pokoju z mapą.
Lizard nie zabije.
To nieźle, Mati.
A może?
Który?
Może?
Moje przeczucie zawsze się zgadza. Idę do elektryka.
On kurwa zwentował przy mnie, ja się
Czy Lizard?
A wy
Ja.
obróciłem i zacząłem biec, kurwa, i on mnie prosił, żebym nie
chodzi cały czas. A po co? A
Mówiłem!
klikał przycisku.
kurwa.
Gdzie byłeś przed chwilą?
Nie klikaj
<laughs>
Gdzie byłeś przed chwilą?
W nawigacji.
przycisk.
Ja byłem.
BATMETAL mówił,
Dominik
Ale jesteśmy raczej.
że to jest ten
Jest debilem.
No, to Lizard.
Lizard, a teraz chcę skipować.
No nie ma innej opcji.
Nie wiem, czy ty jesteś wszyscy.
Dominik jest debilem.
Co wy tak mnie bardzo lubicie? Mówię, że go zgubiłem.
A Sopel, ty możesz włączać sabotaże?
Adrian.
Pojebało cię?
Mogę, no, ale nie chcę
On może.
No.
mu psuć. Niech sam robi.
Okej.
Ogólnie powiem, że Sopel był idiotą.
A jednak go wyrzucili, dobra.
Chcę tylko powiedzieć, że Sopel był idiotą.
Dobra.
Ogólnie nie wiedziałem, jak ci to przekazać, ale miałem ci mówić, że żeby tam tego nie robić, ale niestety zabiłeś na moich oczach i musiałem skontynuować.
Dobra.
Nie zabija
No wiem, wiem.
Czat zabić.
się od razu za każdym razem. Jak tylko
Przydałby
Ja tu znalazłem Filipa.
widzisz.
No widzę kill, to klikam, nie?
się.
Soda Machine, czemu nie wypadają sody?
Bo idę do domu.
Może w normalnej wersji będą.
Wsadź sobie w dupę.
Kto 15 zabił?
2,50 poproszę.
Kto 15 zabił?
To chodź, chodź, chodź tam do rogu.
Bo tam bierze drugiego od tyłu.